Cześć wszystkim, z tej strony Angela i dzisiaj opowiem Wam, co tam się u mnie działo w marcu odnośnie gierek. A działo się niezbyt dużo, ponieważ większość miesiąca spędziłam na ogrywaniu Horizon Forbidden West, która jest grą dosyć długą, a nawet dłużącą się, mogłabym tak powiedzieć. Więc trochę mi czasu zajęło jej przejście. Co śmieszniejsze, po zakończeniu zapomniałam kompletnie, że nie wykorzystałam jakże to legendarnych elementów cyfrowych, które dostałam w pakiecie z grą, czyli jakiegoś tam trybu fotograficznego, zasoby, cyfrową ścieżkę dźwiękową, komiksy i dwa stroje. Więc jakoż, że mi się to już nie przyda, bo nie zamierzam wracać ponownie do Horizona, to podaruję tutaj komuś, kto wpisze kod. Mam nadzieję, że jest on widoczny. No, w ogóle znalazłam go jako zakładkę w książce gdzieś, więc... No i od piątku gram sobie w Ghostwire Tokyo, które otrzymałam do recenzji od sklepu Joystick, za co bardzo dziękuję. Mogłam sobie zagrać na premierę, więc bardzo się cieszyłam. I cieszę się w sumie nadal, bo jeszcze te gry nie ukończyłam. Mam za sobą około piętnastu godzin i na razie mega mi się podoba. Może dlatego, że była taką wielką odskocznią od tego otwartego świata Horizona, gdzie rzeczywiście już troszkę miałam dość. E, tutaj co prawda też mamy otwarty świat, otwarte miasto, ale nie jest na pewno no takie duże i bardziej podzielone na takie segmenty liniowe, więc eksploruje mi się świetnie, tym bardziej, że zauroczyłam się w tym mieście, w którym pada deszcz, jest ciemno i odbijają się wszyscy, wszędzie neony i inne światła od w mieście Shibuya w Japonii. Jakbyście nie wiedzieli. <laughs> Bardzo mi to miasto przypomina Kamurocho z Yakuzy, więc no nie wiem, dlaczego jest uważana ta gra za horror. Niby tu ma PEGI Fear, ale w ogóle nie jest straszna. Ma PEGI dwanaście, więc jeżeli nie chcieliście zagrać, bo obawiacie się horrorów tak jak ja, to powiem Wam, że tutaj nie ma czego się bać, ale już nie będę więcej się rozpowiadać, bo na pewno będzie tego recenzja. Jeszcze raz na jakiś czas odpalałam Returnala, ale to tak rekreacyjnie, dosłownie na dwa trzy cykle, żeby dostać wciry i znowu rzucić tą grę w kąt. Jestem na piątym biomie i uważam, że jest on najgorszy, a jest ich sześć, bo nie ma tam końcowego bossa, tylko są jakieś trzy wyzwania, które trzeba zrobić naraz i jest to uciążliwe.
E, widziałam, że dodali tryb dla dwóch osób, czyli możemy sobie kogoś przywołać, tak jak w Soulsach, i dodali wieżę wyzwań, ale szczerze jeszcze tego nie sprawdzałam. Na razie próbuję swoich sił sama, ale myślę, że się skuszę niebawem. No i na jednym ze streamów zagrałam sobie w Elden Ringa. To jest gra, którą Patryk kupił, ponieważ on jest fanem. Ja nie przepadam za, Souls, za Soulsami, za takimi ciężkimi grami, więc, więc nie wiedziałam, jak to będzie, ale gdy odpaliłam, żeby sprawdzić, to rzeczywiście ta gra nie jest taka trudna i nawet mi się spodobało. Przede wszystkim to, że jest ten otwarty świat, tak? I nie muszę się męczyć z jednym bossem, tylko sobie mogę iść gdzie indziej, więc myślę, że gdy już troszkę odsapnę od tego otwartego świata Horizona, który mnie wymęczył, to dalej e, przejdę, będę przechodzić Elden Ringa. Chociaż nie obiecuję Wam czy sobie, że go przejdę, bo może być tak, że spotkam się ze ścianą i to będzie na tyle. No i to by były gry, w które grałam w tym miesiącu, ale kupiłam jeszcze Kirby and the Forgotten Land na Switcha. Zobaczcie po prostu, jak Kirby zjadł tutaj um, samochód i wyrusza ku nieznanemu, zapomnianemu miastu, ku przygodzie. <laughs> No świetnie. E, powiem Wam, że marzyło, marzyła mi się ostatnio jakaś kolorowa, na luzie, urocza platformówka i Kirby wstrzelił się wręcz idealnie w demony z Ghostwire'a i inne ciężkie returnale. E, choć powiem Wam, że mam troszkę obawy, ponieważ poprzednia część na Switchu pod tytułem Star Allies, o ile dobrze pamiętam, nie podobała mi się. Była taka sobie, choć ta przypomina bardziej e, fajne Mario trzy D World niż jakąś dwuplatformówkę, więc e, jednak mam duże nadzieje co do niej. No i cóż, <laughs> Kirby jak Kirby, urocza, różowa, jedząca wszystko kuleczka. A, <laughs> no i mam tutaj jeszcze podkładkę pod myszkę od sklepu Joystick, w którym kupowałam. E, I czy Wy też wyczuwacie tutaj ironię? Jeżeli można podpiąć Switcha do, myszkę do Switcha, to jak najbardziej się przyda. <laughs> No i teraz troszkę starsze gry do kolekcji. I na pierwszy ogień, żeby wzbudzić zamieszanie, Mass Effect Andromeda, znienawidzona przez wszystkich purystów i fanów Mass Effecta za totalnie skopaną fabułę i za wyśmiewaną przez wszystkich mimikę twarzy. Ja takich odczuć nie miałam, ponieważ był to mój pierwszy Mass Effect.
E, a stało się tak, ponieważ e, kiedyś chciałam należeć do rasy panów, czyli do P C Master Race'ów i w tamtym czasie, kiedy ta gra wychodziła, czyli w dwa tysiące siedemnastym roku, złożyłam cudownego kompa i to była gra, w którą grałam, był też Assassin's Origins i, i coś jeszcze. Więc jak widzicie, moja miłość <laughs> długo nie, trw-, nie potrwała do komputera. Ale wracając, ja tego nie odczuwałam, ponieważ no, fabuła mnie nie wciągnęła, ale rozgrywka była całkiem dobra i całkiem dobrze wspominam tą grę. A z tego względu kupiłam na P S cztery, no bo chciałam mieć na konsolę, a nie na peceta, tak? I tyle. No i następny BioShock Infinite na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I tak się złożyło, że ja w tą grę też grałam na pececie. Ale tutaj był taki powód, że na konsolach nie było polskich napisów, a koniecznie chciałam zagrać z napisami, ponieważ fabuła jest mega dobra i, e, mega zawiła, więc chciałam dobrze ją zrozumieć. Ale przyznam się, że jej nie skończyłam, ponieważ właśnie to był schyłek mojej fascynacji, e, pecetami, więc też jakoś się nie udało. E, myślę, że zagram jeszcze, i dzisiaj akurat też przeczytałam, że ma być jakiś remake czy remaster, a to tylko plotę jakąś, więc mam nadzieję, że będzie. O kurczę, jaki ładny ten. Ładny z tyłu okładka. Akurat Patryk kupował, em, tą grę, więc, y, pierwszy raz ją otwieram. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie dobrze widać. Widzicie? Taka klimatyczna, żeby sobie zmienić, em, też, nie no, można sobie zmienić na drugą stronę. Super. W BioShocków grałam jeszcze w jedynkę, bo w dwójkę mi się nie chciało. Ale co ważniejsze teraz Cine Game, Mirror's Edge. I w tą grę nie grałam, chociaż na premierę w dwa tysiące ósmym roku grałam w demo, które bardzo mi się podobało, no ale w tamtym czasie nie miałam zbyt dużego budżetu na gry, a ona była takim średniakiem, więc nie zdecydowałam się na zakup. A później zagrałam w Catalyst, czyli to nie jest sequel, tylko mm, jakby ulepszona ta gra, raczej dziejąca się w tym samym świecie, ale z nową opowieścią i tak dalej, i tak dalej. Nawet mam tutaj edycję kolekcjonerską, proszę zobaczyć, figureczka i ładny, ładny steelbooczek. Steelbooczek naprawdę jest ładny, zaraz wam pokażę. O proszę. Bardzo podobają mi się takie minimalistyczne steelbooki. A jak już jesteśmy przy Mirror's Edge, no to jest to taki dobry średniak, parkour wciąga i bardzo podobało mi się te sterylne miasto, gdzie przeplatane są jakieś kolory, do których musimy dążyć. Fajne. No i się tak złożyło, że gra też z dwa tysiące ósmego roku, czyli Resistance dwa.
Ja akurat w tą grę nie grałam, to, by, to był wybór Patryka. Wiem, że takie coś jest i że jest od studia Insomniac Games, czyli od Ratchetów i Spider-Manów. Tak, robili oni strzelanki i to nawet całkiem dobre, ponieważ tutaj seria składa się z trzech części. E, myślę, że dla mnie już za późno na takie gierki i raczej nie zagram, choć no nie wiem, dajcie znać, czy dzisiaj warto zagrać w któregoś Resistance'a. No i teraz gra, do której mam wielki sentyment. Harry Potter i Mistrzostwa Świata w Quidditchu. Akurat się tak udało, że trafiliśmy na um, ładną wersję po polsku na PlayStation dwa. I nostalgia to silna rzecz. Po prostu tyle grałam w to na pececie jeszcze za dzieciaka, że głowa mała. Oczywiście ta gra była słaba dosyć, tak? Jak większość na licencji gier, ale po prostu za dzieciaka się na to nie patrzyło. Po prostu dla mnie największą atrakcją było to, że mogłam zagrać jakimkolwiek domem w no, najbardziej popularną grę dla czarodziei, tak? Ach, mam nadzieję, że Hogwarts Legacy, który ma wyjść chyba w tym roku, pod koniec tego roku albo w następnym, mam nadzieję, że zapełni tą moją pustkę gier o Harrym Potterze. Muszę w to zagrać jeszcze. No i to było tyle z moich zakupów growych czy grania w marcu, ale w ostatnim Infopierogu wprowadziłam taką serię e, premier następnego miesiąca, jakie gry wychodzą, więc zobaczmy sobie, co wychodzi w kwietniu. I z tego co pamiętam, to nic ciekawego nie ma. O, weźmy sobie podkładkę Kirby'ego. Cyk, elegancko. Dobra, co tutaj wychodzi w kwietniu? Hmm, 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 hmm. Lego Star Wars Skywalker Saga. To może być fajnie na wszystkie konsole, nawet na lodówki i mikrofalówki. Czyli wszystkie Lego ze Star Warsami. Bardzo przyjemna gierka, jeżeli byście chcieli w koopie pograć, bo tylko tak chyba da się sensownie grać. Czyli piątego kwietnia to wychodzi, ja raczej sobie daruję. E, później nic, nic. Chrono Cross The Radical Dreamers Edition. To coś kojarzę, że to dosyć znana seria jest Chrono, już, już stara, stara. To jest chyba jakiś remake. Zaraz zobaczmy, co to jest. Remaster klasycznego japońskiego R P G. No to tutaj dla fanów ja sobie również daruję. Takie dłuższe, starsze gierki. Eee, o, Godfall Ultimate Edition nawet na Xboxa i na P C-ta wychodzi. Raczej na P C-ta bez Ultimate Edition, bo P C-ciarze nie zasłużyli na tak świetny tytuł, jakim jest Godfall, znaczy pełny tytuł. E, nie grałam w tą grę i nie zamierzam, wydaje mi się strasznym średniakiem, a nawet poniżej średniaka, więc Mhm. Nic, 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 nic. No, puste półki. Postal. To nie, to mnie nie interesuje. Oczywiście mówię te gry, które mnie tego interesują mniej więcej, albo kojarzę. Mm-hmm. Zombie Army cztery Dead War <laughs> na Nintendo dwudziestego szóstego kwietnia. Czy ja wam mówiłam anegdotkę o Zombie Army? Nie? No to już wam mówię. Mamy tak, że Patryk zawsze ściąga wszystkie gry z P S Plusa, jakie są, bo przeważnie mamy ten abonament w większości czasu wykupiony i on, czy się podobają gierki, czy nie, on zawsze wszystkie ściąga na konto. I pewnego czasu był Final Fantasy siedem, którego akurat wtedy nie chciałam zagrać, ale byłam przekonana, że Patryk go ściągnął, bo wszystko zawsze z marszu ściąga. No i tak naszła mnie jakiś czas temu ochota na tego finala. Odpalam konsolę, sprawdzam w bibliotece, a tam nie ma. Cóż się stało? Dzwonię od razu do Patryka, bo to oczywiście ważna, ważna sprawa, nieważne, że był w pracy. E, dzwonię i się pytam, czy, czy ty wiesz, co się stało z tym finalem? Skasowałeś go, czy, czy coś? A on mówi, no nie, no powinien być. Mówię, nie ma. No to chyba nie ściągnąłem. A ja, co to ściągnąłeś takie Zombie Army cztery i <laughs> nawet w to w długo grałeś, a takiej świetnej gry jak Final Fantasy siedem nie ściągnąłeś. No po prostu uśmiałam się. Znaczy dopiero później się zaczęłam śmiać, bo najpierw byłam zdenerwowana, ale y, teraz mi się ta gra właśnie z tym kojarzy. <laughs> No, więc, więc tyle. No i co tam jeszcze mamy? dwudziestego dziewiątego kwietnia Nintendo Switch Sports, czyli to, co ostatnio zapowiadali na Nintendo Direct, czyli takie mini gry sportowe. Całkiem fajne może być to jako, jako gra imprezowa, może się skuszę, żeby sobie pograć, jak znajdę jakichś innych przyjaciół niż Patryka. Sobie możemy pograć w taki sport. Myślę, że będzie to całkiem fajne, ale też na razie na pewno nie na premierę. No nic takiego nie ma w tym, w tym miesiącu i w sumie powiem Wam, że się cieszę, bo chociaż troszkę ponadrabiam <laughs> tych moich zaległości. Okej, więc dzięki Wam za uwagę, dzięki za to, że tu byliście i trzymajcie się. Cześć, na razie.